Witam Ciebie w kolejnym materiale, który poświęcony jest tematyce ketokłamstw. Tym razem mamy ketokłamstwo numer 5, czyli co nieco o białku, dlaczego niektórzy się tego białka przesadnie boją i dlaczego bać się nie powinni, dlaczego proporcje diety ketogenicznej to często proporcje, które nie do końca będą się sprawdzały na dłuższą metę. Zatem białko. Białko, wiadomo, budulec, ale przede wszystkim też bardzo ważny makroskładnik, jeżeli chodzi o odżywczość i wskaźnik sytości. Do rzeczy. Ile białka to za dużo? No tu zacznijmy może od Jimmy'ego Moore'a, który to <clears throat> w zasadzie po raz pierwszy sformułował kwestię zagrożeń związanych z nadmiernym spożyciem białka, które poprzez procesy glukoneogenezy może spowodować, że na przykład 2-kilogramowy zjedzony stek może dawać taki sam efekt jak 1-kilogramowy tort czekoladowy. Oczywiście tutaj celowo to przekoloryzowuję i przekoloryzowując mogę odnieść się do cyfry, gdzie tutaj wskazania według na przykład doktora Rona Rosendale czy Jimmy'ego Moore'a ilość białka, która będzie przekraczała 0,8 g na kilogram masy ciała, będzie przekształcana w czysty cukier. Natomiast nie do końca tak jest. Może zacznijmy od tego, jak określa się całkowitą ilość białka w podaży kalorycznej. Więc w pierwszej kolejności zwróćmy uwagę. W pierwszej kolejności możemy odnieść się do całkowitej wagi ciała, która jest wyrażana w kilogramach bądź też funtach. Bardziej trafnym określeniem jest i szacunkiem odniesienie się do beztłuszczowej masy ciała, oczywiście również mierzonej w kilogramach bądź też funtach, a tutaj zauważ, na dole mamy coś takiego jak wskaźnik, który możemy sobie najzwyczajniej w świecie z prostego wzoru obliczyć. Niektórzy odnoszą również do właściwej pożądanej masy ciała, na przykład we wzroście, w budowaniu masy automatycznie będzie to coś, co mogłoby mieć sens, natomiast przy redukcji nie do końca, albo możemy po prostu określić sobie procentowy udział białka w odniesieniu do podaży kalorycznej ogólnej. Tutaj mogę powiedzieć od razu, że zauważmy, w naturze te proporcje mniej więcej wynoszą 1 do 1, czyli ten poczciwy stek czy jajko będzie zawierało mniej więcej tyle samo gramów tłuszczu, co białka i jest to proporcja po prostu naturalna, nie wchodząc tutaj w jakiekolwiek oceny. Zatem kiedy dochodzi do glukoneogenezy, chciałbym, żebyśmy się odnieśli tutaj do tego bardzo szczegółowo.
Tutaj mówimy o glukoneogenezie, która zachodzi w momencie, kiedy mamy szczególnie duże niedobory kaloryczne. No bo w pierwszej kolejności wykorzystamy to, co zjedliśmy, później w drugiej kolejności spowodujemy, że wykorzystany zostanie glikogen, który ewentualnie został zmagazynowany w mięśniach, wątrobie bądź też krwiobiegu. Dalej możemy wziąć się dopiero za białko, które będzie wykorzystywane między innymi do produkcji glukozy, jaka jest niezbędna dla niektórych partii mózgu, które to na ciałach ketonowych niezbyt chętnie będą pracowały, a w zasadzie pracować nie będą wcale. I teraz kolejna bardzo ważna rzecz. Mniej więcej spalamy około 0,4 grama na kilogram suchej masy, czyli masy mięśniowej dziennie przy głodzeniu się. Zauważcie, że w pierwszej kolejności podczas tych pierwszych dni będziemy zużywać mniej więcej około 100 gramów białka, czyli 400 kilokalorii, potem 250, czyli schodzimy do ilości 60 gramów białka, jakie będą zużywane przez Twój organizm, gdzie oczywiście mówimy również o rozpoczęciu się procesów autofagocytozy, czyli tego naszego wewnętrznego recyklingu, gdzie pomimo wszystko te 60 gramów białka będzie jak najbardziej wskazane, gdzie organizm sobie to przy braku jakiegokolwiek pożywienia po prostu pozyska. Zauważ, że to też przemawia za tym, że każde okno żywieniowe, szczególnie które będzie poprzedzone długookresowym postem, dłuższym bądź krótszym, tak, dla innej osoby nie wiem, 48 godzin to krótko, dla innej osoby 12 godzin to krótko. W związku z tym każde okno żywieniowe starajmy się otwierać białkiem, najlepiej białkiem, które nie zawiera dużych ilości tłuszczu, ponieważ to pozwoli nam uzupełnić niejako deficyt, który powstał podczas postu. Zauważmy tutaj, to jest już szczegółowy wykres, który pokazuje, że w momencie, kiedy wyczerpują się zapasy glikogenu, czyli to następuje mniej więcej na przestrzeni pierwszych 30 godzin, automatycznie procesy glukoneogenezy się nasilają, dochodząc do swojego szczytu pod koniec drugiego dnia, pod koniec w zasadzie tych 40 paru godzin. Oczywiście to zależy od organizmu i wtedy procesy glukoneogenezy się nasilają po to, aby się później ustabilizować na pewnym poziomie, tak jak mówiłem, około 60 gramów białka. Tak, tutaj zauważmy, jest to powiedzmy określone w gramach na godzinę, jakie to gramy będziemy zużywać w procesach, kiedy to glukoneogeneza się nasila bądź też słabnie.
Teraz minimalne wymagania. No, minimalne wymagania to są wymagania, które są niezbędne do tego, aby po prostu nie zachorować. I te minimalne wymagania mniej więcej kształtują się na poziomie 0,68 grama na kilogram masy ciała. To jest tak naprawdę dosyć niedużo, szczególnie w przypadku osób starszych, gdzie na przykład tacy naukowcy jak Raubenheimer i Simpson udowodnili, że w przypadku osób starszych te 1,2 grama do 2 gramów białka na kilogram masy ciała, szczególnie odniósłbym to do beztłuszczowej masy ciała, to jest poziom, który będzie poziomem satysfakcjonującym. Zauważ, tutaj mówimy o osobach starszych. Dlaczego tak? Dlaczego ludzie starsi potrzebują znacznie więcej białka? Jeżeli to odniesiemy do całkowitej masy ciała, faktycznie w przypadku osoby ważącej, nie wiem, 70 kg mamy 140 gramów białka na dobę. Dosyć sporo. Ano tłumaczą oni to w ten sposób, że nasilona insulinooporność, która po prostu nasila się wraz z wiekiem, powoduje, że będziemy mieli do czynienia z wyższym procesem glukoneogenezy, czyli automatycznie będziemy po prostu zużywali białko na produkcję glukozy. Właśnie w ten sposób ta część białka będzie już spożytkowana na produkcję glukozy. Cóż, jeżeli chodzi o białko, białko przede wszystkim poprawia sytość, stabilizuje poziom cukru oraz zapewnia substancje odżywcze, oczywiście stabilizuje również poziom insuliny. Tak w przypadku sportowców na przykład według badań Lemona, link do wszystkich badań znajdziecie poniżej, pod materiałem. Sportowcy powinni spożywać około 1,8 g na kilogram masy ciała, sportowcy wytrzymałościowi 1,4, natomiast siedzący tryb życia będzie zaspokojony pod względem białka mniej więcej na poziomie 0,9 g na kilogram. Zauważ, że tutaj w przypadku na przykład takich szkoleń, jakie prowadzę, Keto Masa, tamte poziomy są nieco inne, oczywiście zależne od wielu czynników, ale na tym szkoleniu tłumaczę to w dużych szczegółach. Teraz zauważ, w przypadku natomiast deficytu kalorycznego nasze zapotrzebowanie na białko powinno wzrosnąć, ponieważ według badań Stuarta Phillipsa w przypadku deficytu kalorycznego powyżej 35% ilość białka, jaką powinniśmy dostarczać, aby normalnie funkcjonować i nie utracić masy mięśniowej, to 2,6 grama na kilogram masy ciała. W przypadku mniejszego deficytu to co najmniej 1,5 grama i zwróćmy uwagę chociażby na te wykresy, szczególnie na ten, gdzie zauważ, wraz z wzrostem deficytu kalorycznego automatycznie wzrasta zapotrzebowanie na białko i tu chociażby Kłania się ten post ostatnio bardzo mocno popularny, czyli Protein Modified Sparing Fast, mniej więcej chyba tak to się dokładnie nazywa, czyli spożywamy duże ilości białka, a to jest tak naprawdę nic nowego, ponieważ kulturyści przygotowujący się do zawodów właśnie robią to dokładnie w ten sposób, zatem novum to wcale nie stanowi. Co się dzieje, kiedy zjadasz białko? No w pierwszej kolejności zjadając białko, trzustka wydziela glukagon, który powoduje, że glikogen zostaje uwolniony do krwiobiegu. Glikogen i jego wpływ do krwiobiegu zwiększonej ilości spowoduje z kolei zwiększone wydzielanie insuliny i u większości ludzi jest to reakcja, która się równoważy, zapewniając stabilny poziom cukru i insuliny. Teraz w przypadku osób insulinoopornych oczywiście insulina nie będzie działała dokładnie tak samo, a zdecydowanie słabiej, w związku z tym możemy mieć do czynienia z nieco podwyższonym poziomem cukru we krwi. W takich sytuacjach jest to już sygnał, że coś w naszej diecie nie działa. Dla przykładu, w przypadku osób stosujących dietę ketogeniczną, w momencie kiedy zaczyna się taka sytuacja, że spożycie białka, nawet czystego białka, powoduje u Ciebie senność, prawdopodobnie doszło do przekroczenia tak zwanego osobistego progu tkanki tłuszczowej, który to próg po prostu najzwyczajniej w świecie będzie powodował, że tkanka tłuszczowa wchodzi w stan zapalny i staje się insulinooporna. Zatem w takich sytuacjach warto tą dietę sobie skorygować i tak czy siak, nawet w momencie, kiedy dojdziesz do takiego wniosku, spożycia białka bym nie zmniejszał, natomiast zmniejszyłbym spożycie tłuszczu, gdzie chciałbym przede wszystkim przywrócić do stanu równowagi poziom stanów zapalnych i wrażliwość insulinową, być może za pomocą postu, gdzie w oknach żywieniowych stosowałbym zdecydowanie więcej białka, które dalej spełnia swoją rolę, dalej będzie mnie bardzo wysycało, dalej będzie powodowało i dostarczało mi niezbędnych substancji odżywczych. Pamiętaj, że na przykład, tak jak często powtarzam to na moich szkoleniach, substancje odżywcze. Do substancji odżywczych zaliczyłbym białko, niezbędne kwasy tłuszczowe, których wcale tak dużo nie trzeba, no i oczywiście mikroelementy. No dobrze, ale dźwignia białkowa. Powiedzmy sobie o tym, że danych mamy tutaj dosyć sporo. 500 tysięcy osób będących dawcami danych anonimowych z MyFitnessPal dowiodło, że im więcej białka te osoby spożywały, tym łatwiej było im pozbyć się zbędnej tkanki tłuszczowej. Tak? Co się okazało później? Na przykład takie badania jak Jose Antonio. Badania Jose Antonio udowodniły, że w przypadku osób jedzących tak skrajne ilości białka jak 4,4 gramy na kilogram masy ciała, czyli wyobraź sobie, ja ważący 102 kg troll powinienem zjeść ile?
No, powyżej 420 gramów białka, jeżeli dobrze kojarzę, tak, prawie 450 gramów białka. W tym momencie okazało się, że nawet przy nadwyżce kalorycznej nie dochodziło do wzrostu poziomu tkanki tłuszczowej, ze względu chociażby na termiczny efekt pożywienia, jakie białko ma na najwyższym poziomie i trudności ze zjedzeniem tak dużej ilości jedzenia. No wyobraź sobie zjedzenie 2-kilogramowego steka dwa razy dziennie. No jest to wręcz niemożliwe i tak jak możliwe staje się zjedzenie kilogramowego tortu, nawet powiedzmy w niedużych odstępach czasowych, pomimo no powiedzmy dosyć dużych trudności, ogromnej gęstości kalorycznej, tak w przypadku białka ciężko faktycznie tym białkiem, samym białkiem się przejeść, szczególnie jeżeli chodzi o produkty naturalne. Tu chciałbym Ci zwrócić uwagę na ten wskaźnik sytości, gdzie zauważ gdzieś tam zaczynając od poziomu 30, 40, dalej idąc w stronę 45%, to kaloryczne spożycie ogólne zdecydowanie spada, czyli można by powiedzieć, że powyżej 20%, mając takie minimum, kiedy to zaczynamy zwiększać spożycie białka powyżej 20%, ilość spożywanych kalorii będzie, uwaga, malała. I to jest właśnie sytość, gdzie białko odznacza się tutaj doskonałą właściwością. No dobra, no ale co z nerkami? No bo o tych nerkach mówi się dużo. Powiedzmy sobie o badaniach doktora Teda Nymana, który w zasadzie wykonkludował, że w przypadku osób spożywających więcej białka okazało się, że w przypadku osób, które miały zdrowe nerki, miały jeszcze bardziej zdrowe nerki, ponieważ ich masa się zwiększała. Tutaj często alarmują lekarze, ponieważ mamy podwyższony poziom kreatynin. No ale cóż, jeżeli mamy więcej masy mięśniowej, jeżeli jemy więcej mięsa, automatycznie wyższy poziom kreatyniny będzie tylko i wyłącznie naturalną konsekwencją większej masy mięśniowej i większej ilości spożywanego mięsa. Cóż, jeżeli masz uszkodzone nerki, faktycznie najpierw skontaktuj się z lekarzem i razem ustalcie jakiś, powiedzmy, złoty wariant, który będzie się u Ciebie sprawdzał. Powtórzyłbym tutaj jeszcze raz brak szkodliwości i brak szkodliwego wpływu białka na nerki, przytaczając metaanalizę Stuarta Phillipsa, link poniżej również, poniżej tego materiału, gdzie wykazał brak korelacji między ilością spożywanego białka a z jakimkolwiek zachwianiem w zdrowiu nerek. Gdy mówimy o ciałach ketonowych, tak wiele osób łapie się za głowę, ponieważ ciała ketonowe zaczynają spadać.
W momencie, kiedy obcinamy tłuszcz i wprowadzamy więcej białka, oczywiście o tym już mówiłem wielokrotnie, tutaj należy się zastanowić, czy ketozę chcemy indukować wewnętrznie, czy zewnętrznie, czyli czy chcemy palić tłuszcz, który mamy w naszym ciele, czy chcemy palić tłuszcz, który dostarczamy z zewnątrz. Jeżeli zależy nam na pozbyciu się tkanki tłuszczowej, warto by było, aby obciąć te kwasy tłuszczowe, a to, że w krwiobiegu spadnie nam poziom ciał ketonowych, będzie świadczyło tylko o tym, że ciała ketonowe są lepiej wykorzystywane. W takim wariancie, w przypadku kiedy poziom ciał ketonowych wzrośnie w wydychanym powietrzu, automatycznie mamy niezbity dowód na to, że tkanka tłuszczowa jest wykorzystywana skutecznie do produkcji ciał ketonowych, które są całkowicie skutecznie, efektywnie wykorzystane i efektownie, no bo efekt jest taki, że tracimy na słoninie, co zresztą jest bardzo często pożądanym efektem. Zatem zauważ, tych czynników jest bardzo dużo, które przemawiają za tym, aby to spożycie białka zwiększyć. No tutaj powiem Ci o praktyce. Czasami zdarzało się tak, że szczególnie na początku, kiedy byłem dosyć niejednoznaczny, mówiąc o tym, że podpowiadając niektórym osobom, że powinny zwiększyć spożycie białka i zmniejszyć spożycie tłuszczu, okazało się, że niektóre spośród tych osób, które były bardzo zadowolone z rezultatów, nie mierząc za dużo, jak to się zmieniło procentowo, lądowały na poziomie 35 do 50% białka w podaży kalorycznej, a rezultaty były wręcz olśniewające. Natomiast były to osoby, które były osobami, które miały znaczne zasoby, z których można było wykorzystywać. Czuły się świetnie, czuły się doskonale, a szczególnie do ich bardzo dobrego samopoczucia przyczyniały się rezultaty, które osiągali w bardzo krótkim, a powiedzmy sobie szczerze, przede wszystkim krótszym niż wcześniej czasie, gdzie zazwyczaj do zmiany dochodziło w warunkach stagnacji. Oczywiście tutaj powiedzmy ten naturalny poziom 30-35% podaży kalorycznej pochodzącej z białka, kiedy to białka i tłuszcze zrównują się w gramach 1 do 1, jest to, zauważ, naturalna proporcja, która występuje w przyrodzie. Zatem podsumowując ten cały materiał, im więcej białka spożywasz, tym będziesz mieć wyższy poziom sytości i wyższy poziom odżywienia organizmu. U większości osób więcej białka oznacza stabilniejszy poziom cukru. Pamiętam doskonale, wielokrotnie się zaskakiwałem, eksperymentując wielokrotnie, naprawdę wielokrotnie, kiedy to na przykład na wyjazdach odżywiałem się tylko białkiem i prowadząc szkolenia czułem się po prostu wyśmienicie, gdzie fatu naprawdę nie było dużo. Jeżeli nie masz problemu z nerkami, ustalenie makro nawet na poziomie 40-50%, szczególnie w okresie bardzo intensywnej redukcji, jeżeli Ci na niej zależy, będzie jak najbardziej bezpieczne. Oczywiście jest to w pewnym sensie być może dieta karniwora, jeżeli jesz tylko mięso, ale do tego oczywiście dołożyłbym wiele warzyw zielonych, które mogą dodatkowo na przykład przyczynić się do wyższego poziomu ciał ketonowych. Pamiętaj o tym, że Tobie zależy na podwyższeniu poziomu ciał ketonowych w wydychanym powietrzu.
Co będzie niezbitym dowodem na to, że spalasz tkankę tłuszczową, której prawdopodobnie chcesz się pozbyć. Dodawaj tłuszcz, jeżeli masz niski poziom tłuszczu w organizmie i jedz mniej tłuszczu, kiedy masz wyższy poziom tkanki tłuszczowej. Staraj się nabijać białko naturalnymi produktami i uwaga, proszki, jasne, mogą być pewnego rodzaju dodatkiem, to jest suplement diety, natomiast zdecydowanie wyższy wskaźnik odżywczości, wyższy indeks odżywczości będziemy mieli w przypadku produktów naturalnych. Białko w proszku może być dodatkiem, który przyczyni się do zwiększenia masy mięśniowej, może trochę ułatwić sprawę w podróży, mówię Ci to z własnego doświadczenia, natomiast staraj się bazować na produktach naturalnych. Jeżeli nawet spadnie Ci poziom ciał ketonowych we krwi, prawdopodobnie wzrośnie on na poziomie oddechu, czyli tym samym będzie to dowód na to, że wykorzystujesz swoją tkankę tłuszczową, a ketoza jest indukowana wewnętrznie. Eksperymentuj, eksperymentuj, jeszcze raz eksperymentuj i sprawdzaj, co Tobie konkretnie przynosi najlepsze rezultaty. Pamiętaj o tym, że proporcja 1 do 1 w gramach białka i tłuszcze będzie prawdopodobnie najbardziej optymalną relacją w procesie stabilizacji, gdzie węglowodany z kolei możesz delikatnie podbić. No a przy redukcji zawsze zwiększ białko, zmniejszaj tłuszcz, chociażby okresowo w sposób sinusoidalny, kiedy dajesz organizmowi sygnał i bodziec do tego, żeby wykorzystać tkankę tłuszczową jako źródło paliwa. W tym odcinku to w zasadzie tyle. Ja oczywiście zapraszam Ciebie do komentowania, zadawania pytań i jeżeli to, co robię, Ci się podoba, oczywiście subskrybuj ten kanał. Jeżeli chcesz posłuchać na temat hipnozy, autohipnozy, medytacji, mindfulness i flow i skutecznej zmiany osobistej, zapraszam Ciebie na kanał Instytut Flow Siła Spokoju, link poniżej tego materiału. Jeżeli chcesz dobrze się zrelaksować słuchając medytacji, zapraszam Cię do pobrania aplikacji Medity, która póki co jest dostępna niestety tylko i wyłącznie na Androida, ale już niebawem ukaże się na iOS-a i tym samym dziękuję Tobie za poświęcony, wspólnie spędzony czas. Z wdzięcznością pozdrawiam. Trzymaj się, cześć.